Cześć widzowie, cześć youtuberzy, cześć patroni.
Cześć wszystkim.
No właśnie, to jest nowe słowo, patroni, którego musimy się nauczyć. W końcu po waszych namowach, które dłuższy czas już słyszałem, które pisaliście w prywatnych wiadomościach czy w komentarzach, założyliśmy z Martuś Patronite dla naszego kanału. Troszeczkę mamy tam teraz inną nazwę, kanał trochę się zmienia. Kurde, nawet nie wiem, kiedy to się stało, ale zmieniło się już. Jesteśmy Fabiq Moto i Martuś. I plus jeszcze, czyli plus, czyli wy, patroni, wy, widzowie, wy nasi fani i wszyscy ci, których znamy. Fajnie, że jesteście z nami. Chciałem wam szybciutko na początku opowiedzieć, jakie mamy cele i w ogóle co z tym Patronite'em wymyśliliśmy. Więc tak, słuchajcie, na ten sezon mamy dwa cele, tak naprawdę tylko dwa. Chcielibyśmy przede wszystkim was poznać bliżej. Chcielibyśmy się z wami spotkać, ze wszystkimi, tak najlepiej, jeśli by się udało, no to ze wszystkimi fanami, widzami gdzieś tam się spotkać, ale oczywiście pewnie nie da się tego tak zrobić, więc wymyśliliśmy, że będziemy w tym sezonie przyjeżdżać, będziemy jeździć po Polsce i będziemy spotykać się z wami na motocyklach, będziemy przyjeżdżać, nawet jeśli mamy jechać cały dzień, 600 km w jedną stronę, to przyjedziemy, zaproście nas do siebie, a przyjedziemy, przybijemy pionę i mam nadzieję, że to się uda. I to będzie plan na lipiec, sierpień. Nie mamy zaplanowanych żadnych wyjazdów innych, tylko właśnie te, w których będziemy mogli się z wami spotkać. Chciałbym, żebyście wsparli nas w tym temacie. Właśnie możecie teraz to zrobić przez Patronite'a. Drugi cel, jaki mamy, to wyślijcie Fabika na rajd do Transylwanii, do Rumunii. Kurde, jest taki rajd quadów, nazywa się Hunt the Wolf. No i to taki <laughs> rajd, kurczę, prestiżowy trochę, przyjeżdża tam cała Europa, bardzo fajny rajd, bardzo trudny zresztą też, ale chciałbym wziąć w nim udział i sprawdzić siebie trochę po części i pojazd, którym bym tam jechał, bo Yamaha na moją prośbę udostępni mi Kodiaka 450, którego widzieliście na moich nagraniach, którego testowałem jakiś czas, więc teraz będę mógł nim pojechać na rajd. Yamaha Motor Europe udostępni mi taki pojazd, ale trzeba nazbierać na wpisowe, chociaż na wpisowe, bo rajd trwa 5 dni, więc trzeba tam kupić nocleg, jedzenie, dojechać, a to Rumunia, to jest 1600 km, no mniejsza z tym. Teraz nie będę Wam mówił o tych szczegółach, ale to jest jeden z celów, jeśli uda się zebrać kwotę wpisowego, która nie jest mała, zobaczcie sobie zresztą też na Na Patronite opisałem to wszystko, te cele, więc mam nadzieję, że są one przejrzyste, no to spróbujmy. Wyślijcie Fabika na rajd do Transylwanii. <laughs> Niech jedzie, na kładzie. Nagram vloga, nagram jakieś materiały fajne, będziemy mieli co oglądać i będziemy przeżywać razem wspólnie te emocje. I to są dwa cele na ten sezon. Byłby jeszcze trzeci cel, bo tak naprawdę potrzebujemy dokończyć te Fabiq Moto Studio, gdzie właśnie teraz nagrywamy ten materiał, ale to i tak już jest dużo. Jeśli uda się zrobić razem chociaż pierwszy, bo on dla nas jest tak naprawdę i dla mnie, i dla Martuś, myślę, najważniejszy, to będzie super, jeśli razem dźwigniemy temat tych wyjazdów. A więc zajrzyjcie na Patronite'a i zobaczcie, co dla Was uszykowaliśmy. A właśnie, patroni, kochani patroni, super, że już jesteście z nami, chociaż nie ogłaszałem za specjalnie jeszcze tego materiału i tego, że mamy Patronite'a, to gdzieś on tam już się zaczął pojawiać i już mamy pierwszych patronów, za co bardzo Wam dziękuję. Niesamowite, w życiu nie myślałem, po prostu to zadziała w ogóle, nie?
Brawo wy! Tak bezinteresownie po prostu, no.
Bo bezinteresownie, no. To mamy tych patronów już chyba teraz czworo czy pięcioro. Rozmawiamy razem i to jest super sprawa i w ogóle, że chcieliście poświęcić czas i kasę, którą ciężko zarabiacie, tak samo jak i my pracujemy, każdy z Was pracuje i zarabia pieniążki, na pewno niełatwo Wam to przychodzi i naprawdę jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za to, że chcecie nas wspomóc w tym wszystkim i Wam się podoba to, co robimy i macie w tym swój udział. Także jeszcze raz dzięki. Oczywiście zapraszam wszystkich kolejnych patronów, żeby nie przedłużać. Co my tam dla Was przygotowaliśmy, bo oczywiście jeśli zostaniecie patronami, to my dajemy od siebie jeszcze więcej. Ile tylko możemy.
Jeszcze więcej siebie.
Jeszcze więcej siebie, tak. Dajemy Martuś i Fabiczka.
Będziecie mieli dość.
Będziemy zagościmy w Waszych telefonach na stałe i różnych takich sprawach. Zresztą może Martuś opowie, te progi tam są różne. Progi w ogóle z tym całym Patronite'em to musicie obejrzeć do końca ten materiał i zobaczcie, jak to wszystko zakładaliśmy, bo jest to bardzo trudne, jest to coś nowego dla nas, wymaga dużo zaangażowania, a chcieliśmy, żeby to wszystko bardzo dobrze działało i żeby to było profesjonalnie. Chcieliśmy spełnić też oczekiwania, jakie w nas pokładacie. Chcemy coś dać od siebie, no <laughs> i tyle. Teraz Martuś poopowiada. Mamy dla Was kilka progów, tak naprawdę każda złotówka jest przerobiona, będzie przerobiona na coś, co się przyda w tym temacie patronowania i robienia filmów, vlogów, wyjazdów czy czymś związanym z vlogiem. Więc też pamiętajcie, że rozliczymy się ze wszystkiego, o wszystkim Wam opowiemy, na co poszła kasa i jak ją wydaliśmy, to co dostaliśmy od Was.
Chciałam Wam tylko powiedzieć, że wiadomo, że to są nasze początki, więc niektórych rzeczy się dopiero uczymy. Więc nawet tam czasem coś tam obiecujemy, że coś tam szybszy dostęp do czegoś, to staramy się to zrobić. Już wiem, że coś tam Bartek próbował, ale nie do końca to też to działa tak, jakbyśmy chcieli, nie? Więc pomału będziemy się wywiązywać.
Co mamy dla Was w zamian? Przede wszystkim każdy, kto został patronem, musi mieć wlepę fabikową, więc wysyłamy pocztą fabikowe wlepy. To jest pierwsze co. Druga rzecz, której ma być wyróżnieniem właśnie tych wszystkich osób, które nas wspierają, to jest ściana chwały. Natomiast z realizacją tej ściany chwały okazało się, że jest trochę kłopot, bo chciałem ją inaczej zrealizować, ale jest taka ściana chwały, jest to taki obrazek. Wejdźcie sobie na Patronite'a, więc będziecie mogli tam to zobaczyć. Jest to taki obrazek, do którego link jest w każdym podpisie nowego materiału, jest też w tym, więc zobaczcie sobie opis. No i tam wyróżnieni jesteście ci wszyscy patroni, którzy nam pomagają. Przede wszystkim będziemy o Was pamiętać, więc wyślemy Wam kartkę z życzeniami. Tym patronom, którzy tam przekroczą próg, wyślemy kartkę z życzeniami, jak będziemy, nie wiem, we Włoszech, w Albanii czy gdzieś tam, napiszemy do Was. Siema Andrzej! Dzięki za to, że jesteś z nami, jesteś patronem. Piąteczka, jesteśmy w Albanii, nie? Taka kartka i to wrzucimy tam, pach, wyślemy pocztą, dostaniesz taką pocztóweczkę, jaką ja też niedawno dostałem od mojego klienta i naszego kolegi, który <laughs> był w Wietnamie i powiem wam, ucieszyłem się z tego normalnie jak dziecko, nie?
Z Wietnamu, no.
To było cudowne, super sprawa. Także to jest jedna rzecz. Będziemy też robić pozdrowienia, będziemy was pozdrawiać
Z różnych pięknych miejsc.
tak, te pozdrowienia będą kilka razy tylko w roku, więc po prostu będziemy Was pozdrawiać z różnych fajnych miejsc. Zobaczcie sobie opisy, wszystko jest to opisane na Patronite. Co tam dalej jeszcze było? Tak, mamy materiały dla patronów, takich, którzy są bardziej zaangażowani, to oni nie czekają na vlogi.
Na Messengerze, grupę.
Ja te vlogi produkuję trochę wcześniej, to znaczy powiedzmy, że na YouTubie mamy od 3 do 6 odcinków, czeka na publikację, czyli na tą premierę, na przykład tak jak Albania leci. Odcinki, to nie musicie czekać cały tydzień, tylko po prostu jak wrzucam następny odcinek, to już macie do niego dostęp i możecie go sobie obejrzeć. Jest to dostęp tylko dla Was, więc nikt tego wcześniej nie oglądał. Dopiero później będzie publikacja na publicznym kanale. Jednym z bardzo fajnych, ciekawych rzeczy, tak mi się wydaje bynajmniej, <laughs> nie do końca wiem, czy akurat z waszego punktu widzenia może być to tak ciekawe, jest to, że mamy taką hipertajną, ukrytą rozmowę na Messengerze, gdzie jestem ja, Martuś, no i wy, patroni. I tam wrzucamy już takie różne rzeczy. Tam wrzucamy już takie rzeczy, jak jesteśmy w pracy, jak szykujemy z codzienności, jak szykujemy się na imprezy, czy na przykład prezentacja Fabiq Moto Studio i w ogóle tu ułożenia naszych pomieszczeń, co będziemy robić, zapowiedzi następnych materiałów, czy czy po prostu rzeczy, które testujemy w tej chwili, takie jakieś no, ukryte materiały, których tak naprawdę nie pokazujemy albo nam nie wyszły, albo po prostu idziemy na dyskotekę z Martuś i też wrzucimy, jak będziemy się szykować, albo z Disco Banjo wrzucimy wam nagranie.
Z codzienności.
No, także takie materiały są, pojawiają się na Messengerze, ta grupa już jest tam, już się zaczęła, już to działa i tak to wygląda. Więc zapraszamy was na Patronite'a. Zapomniałem, słuchajcie, to nie wszystko. Każdy, kto zostanie patronem naszego kanału, każdy będzie brał udział w losowaniu gadżetów, różnych upominków, różnych rzeczy.
Czasem mniejszych, czasem większych, różnie.
Tak, no to co będziemy mieli, nie? To o czym wam piszę na Patronite, co dostajemy od firm sponsorskich, co dostajemy na jakieś testy i później to wraca. Mamy takie różne rzeczy i one będą co jakiś czas. Czasami to będzie po prostu nasza koszulka Fabiq Moto, kurde, podpisana, w której byliśmy gdzieś tam po prostu, nagrywaliśmy jakieś vlogi.
Raz na kwartał.
Także tak może być różnie, różne mogą być te nagrody. Akurat teraz to nie jest ta nagroda. Losowania odbywają się co 3 miesiące. Raz na 3 miesiące losujemy jedną nagrodę dla jednego patrona i tam w zależności od tych progów macie więcej szans na to, żeby dostać tą nagrodę, czyli każdy ma szansę, co najmniej jeden los, ale niektórzy mają dwa losy na przykład na tą nagrodę, więc spośród tych wszystkich patronów, których mamy 4 <laughs> jest na tę chwilę, może więcej, to losujemy te nagrody.
Co kwartał, no. Nie, już więcej.
Także myślę, że to będzie ciekawa opcja i teraz pokażę Wam, jaka będzie nagroda w miesiącu marcu. Jest to opisane na naszym koncie i tam będą te opisy o tych różnych nagrodach i kiedy będzie losowanie, kto wygrał. Tam będziemy to umieszczać, więc Martusi przekażę nagrodę, ona Wam pokaże, co to za nagroda. Proszę bardzo, taka nagroda.
Tak, dostaniecie ten...
A ja sprawdzę, kiedy będzie losowanie, bo nie pamiętam.
Tak, dostaniecie ten oto karton ze słodyczami w środku. W napisie, że jest to rozmiar L, czarny mat. Sami generalnie jeszcze nie wiemy chyba, co to jest, nie? Jeszcze nie wyciągany, nie mierzony. Jakiś piękny. O proszę. I w całej okazałości się ukazał. Kask XIS rozmiar L na motocyklowy.
<laughs> A, przynieśliśmy go z tego, z zimnego strychu i trochę się zrobił mokry, ale on nie jest taki mokry, zaparował po prostu.
Zaparował. Nie.
Patrzcie, taki oto kask nakłada na motocykl, kurczę, na pewno myślę, że na każdy sposób jazdy może się przydać.
Ale ładnie. No, na wszystko. Z daszkiem.
Xisa kask, taki pokaż bliziutko do obiektywu, popatrzcie, trochę mokry, ale to tylko dlatego, że jest różna temperatura. I teraz tak, Kiedy zrobimy losowanie? Martuś, myślę, że wybierzemy niedzielę, co? Słuchajcie, więc pierwsze losowanie nagrody, czyli tego kasku, spośród wszystkich patronów, których mamy, zrobimy właśnie losowanie tej nagrody 22 marca. Pierwsze losowanie w niedzielę o godzinie 20. 20 zdążymy?
Tak.
20? O 20 w niedzielę 22 marca. Czytajcie opis, będzie też to podane na Patronite, więc tu tam zobaczycie. A w ogóle wziąłem telefon, bo słuchajcie, patroni, którzy są z nami, właśnie dostali nagrywkę z backstage'u. <laughs> Okej, tak to wygląda.
Oczywiście nie mogę się nią oprzeć, żeby nie przymierzyć.
No to Martuś przymierzy, a ja jeszcze pogadam. Przede wszystkim jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że jesteście z nami tak czy inaczej. Czy jesteście patronami, czy nie, to bardzo na was zależy, na wszystkich. Jeśli możecie nas wspomóc, to my, jak widzicie, mamy fajne materiały dla was, fajne. Mam nadzieję, że będą wam się podobać te <laughs> profity, które będziecie mieli, jak dołączycie do patronów. Więc zapraszam was po prostu do tego bardzo ciepło. A teraz zobaczcie, jak zakładaliśmy Patronite'a, bo to jest, to trwało 2 dni, nie było łatwe, a pokazuję też kawałek naszej domowej historii, której tak naprawdę wy nie widzicie na co dzień, bo widzicie materiały, które przygotowaliśmy i one są tak naprawdę nagrane dla was, a tutaj troszeczkę będzie inaczej, więc my już dziękujemy, a wy oglądajcie dalej ten materiał. Myślę, że może was zaciekawić. Martuś czyta książkę, a ja pracuję. Właśnie jesteśmy po takiej małej premierce filmiku o Albanii i z Martuś tutaj siedzimy i rozkminiamy. I tak Marta mówi, kurczę, miałeś zobaczyć tego Patronite'a, wszyscy mają, a ty nie masz i może czas to założyć, nie? I tak usiadłem i chyba założymy Patronite'a, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, o co w tym chodzi. Właśnie siedzę i czytam.